Siemaneczko, z tej strony Error, a jest dzisiaj ze mną
Zombiak się ma.
Zombiak?
Mhm.
No dobra. A jesteśmy na...
Od nowa, od nowa, od nowa, dawaj od nowa.
Nie, dawaj, gramy. A jesteśmy na serwerze mc.doscraft.
No.
I jesteśmy na Castle Mode.
No.
Tak. Dobra, ja tutaj sobie myszce przestawiłem. Jest już odliczanie?
Tak, jest odliczanie.
Nie. A no, aha, ja nie patrzyłem nigdzie, tylko...
Ej, jak coś, to ja ci mogę później podesłać mojego teksturpaka.
Spoko. To będzie w linku w opisie będzie teksturpak.
Ej, boy.
No właśnie, jego. Ej, czekaj, jesteśmy w jednym... Weź stój.
Jestem w redach.
Ja... Czekaj. Ja też.
Napisz coś. No, okej.
Ej, typek rzucił perełkę.
Czekaj. Ja tu sobie muszę jak ogarnąć, bo ja tu mam knoka.
Dobra, robię armatkę.
Ej, chcesz łuk? Ale nie, bo to jest Infinity, więc ci nie dam.
Dzięki.
Koleś drzewo niszczy.
O Jezu, źle zrobiłem armatkę.
No szkoda, że... Ej, wiesz, że tu jestem?
Ej, typek mi armatkę zniszczył. Podszedł i mi armatkę zniszczył. Jezu.
Ej, słychać coś u mnie w tle?
Nie.
Okej. I dobrze.
A co?
Ty armatkę robisz? Nie.
No, tak.
Koleś... Idę do niego.
Raz.
Lagi ma koleś Diamond 5 ma lagi.
Cyk, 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 cyk. Tak?
Mój tekstur pack ma epickie particles jak coś.
Dobra.
Jak ci się spodoba, będziesz na nim grał.
No.
Szybko, bo tu jest kolo.
Jezu, nie wyszedł mi ten.
Oj, czekaj, ja zrobię może.
Gdzie jesteś?
Tutaj.
Ty tam obok mnie jesteś?
Czekaj, czekaj, bo tu kolo. Kolo, ja go zepnę, ja go chcę zabić, patrz. Zamuruj wodę. Patrz. Jest.
Ej! Weź, weź, woda, woda, woda. Dobra, ej, wodę wylałem. Chodź.
Ja go zepnąłem. Ja jestem Ja mam wodę jak coś.
Ej, wodę mi wziął. To wylej, wylej.
No wylałem.
Dobra.
Jak mi weźmie wodę, to go zabiję.
Ej, to nie bierz na razie wody, bo ja muszę wyjść.
Czekaj, nie, bo ten tutaj jest.
Ej, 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 nie! Pff, wylej! Dobra, dzięki. Ej, a jakoś nagrywam i mam 30 FPS-ów.
Szybko, bo ten tu idzie. Spadek mam 60, bez deszczu jeszcze, co nie?
No, jak jest deszcz, to mi też spadają. Ej, typek tam jest. O, tu też jest typek.
To jest cheater, nie polecam go, ale armatkę zrobił. No, taką 2 na 10. Jeden minus tego serwera, nie można się panczować.
Tak?
No.
Na high playu tylko można chyba. Czekaj, ja tu wodę.
Dobra. Czekaj, wyłącz, zmniejszyłem sobie renderowanie. Ej, ten typek ma... Ale flyhack w naszej drużynie. A!
Uważaj, on ma antyknoka.
Ej, a ten...
No, on ma antyknoka, uwaga.
Ten Wojtow...
On ma reloga albo antyknoka, uwaga.
Antyknok.
Poleciałeś?
Nie.
Trzeba, on gra tylko na fosę, uważaj. Jak to się mam dwie perełki.
Ja mam jedno.
Jak będziesz leciał na fosę, to...
Ej, a ja nie mam wody.
Jak będziesz leciał na fosę, to pierw rzuć perełkę do góry, okej?
No wiem, wiem.
Nie. Za bardzo. Moja siostra wbiła mi to pokoju. Idź stąd. Ale typka.
O, typek, typek.
Nice.
Czekaj, lecę na innych.
No nie można się.
Ej, ile masz zabójstw?
Zabójstw 99.
No. Ja mam 9.
Uważaj, żeby do fosy nie wpaść, bo tam nóżki, na nóżki czy.
Ja mam perełkę, ja mam perełkę.
No to od razu perełka w ścianę, co nie?
No, albo do góry jeszcze, jak zdążę.
Nie, w ścianę.
Ale wiesz, do góry przed siebie rzucę jeszcze jak będę, jak jeszcze zdążę, nie?
No do góry, zanim spadniesz. Zanim... No, ja mam dwie perełki jak coś.
No to fajnie masz.
Zbieram sobie na kolejną. Bo żeby Spidermana na przykład zrobić, żeby wyjść z fosy, co nie?
No. Koksa się je często i się robi, nie?
Ja mam dwa koksy.
No ja też. A ile masz rafów?
Refów 6.
Ja też.
Ja mam Infinity, seta drugiego. Knoka.
Ej, Minecraft mi się